Czystego zainteresowania. Usłyszałem o takim wydarzeniu, przeczytałem na naszym portalu kościerskim w Kościerzyna dwadzieścia cztery info. No i zainteresowanie, fajna sprawa, wycieczka taka w gronie tutaj przyjaciół, znajomych, tutaj kościerzaków rodowitych, nie tylko zresztą, bo i ogólnie. No i powziąłem taką decyzję, że jednak spróbuję zobaczyć, jak będzie. No i póki co muszę powiedzieć, że jest super sprawa. No jeszcze małe ale jest takie, że jest to pierwszy raz, jak wiadomo, pierwszy raz zawsze jest trudny, ale wiadomo, że jakby to było organizowane w weekend, to podejrzewam, że frekwencja byłaby znacznie większa. No Kaszubi z tego słyną, że jeżeli już jakieś spotkania robią, to robią to na, właśnie na terenie natury, jakieś zloty rowerowe, wycieczki. Po sercu Kaszub jest dużo ścieżek rowerowych, w Wdzydze nasze jest bardzo naprawdę dużo, dlatego ciężko by było wymienić wszystkie od razu. No ale mówię, kto na bieżąco po, po, Kościerzynie, po Kościerzynie i po Kaszubach jeździ, po naszych lasach, to wie dokładnie, nie?
Pierwszy rajd rowerowy po sercu Kaszub, czyli promocja ścieżki rowerowej, która prowadzi od kościerskiego basenu do, do naszego ośrodka, czyli Powiatowego Centrum Młodzieży w Garczynie. Zaprosiliśmy, zaprosiliśmy mieszkańców powiatu, osoby związane z rowerami, żeby tutaj dzisiaj z nami były i, i w formie takiej rekreacyjnej przejechały, zapoznały się z tą ścieżką rowerową. Jest tutaj grupa pracowników starostwa, ale też bardzo, bardzo dużo mieszkańców. Sam jestem zdziwiony, jak duża frekwencja dzisiaj osób. Rodzinne wyjazdy z dziećmi, zaraz dojadą następne, zaraz dojadą następne grupy. Być może ktoś się trochę, trochę tutaj pogubił. Jestem bardzo naprawdę zadowolony. Pomysłodawcą tutaj tego, tego dzisiejszego wydarzenia jest, jest, jest powiat kościerski, a dokładnie pani sekretarz Monika Wolik oraz pan kierownik Tomasz Szala, który wpadli na taki świetny pomysł. Myślę, że to jest super, super sprawa. Promowanie zdrowego trybu życia, promowanie naszego ośrodka w Garczynie, ścieżek rowerowych i właśnie jeżdżenia na rowerze, które jest bezpieczne, zdrowe. Widać to po uśmiechach na twarzach dzisiejszych uczestników.
No ja sobie nie wyobrażam, żeby nie przyjechać, tym bardziej, że jesteśmy członkami klubu rowerowego, jeździmy na co dzień. Impreza fajna, ponieważ no, jest to po prostu promocja zdrowia, promocja zdrowego stylu życia i ja myślę, że kościerzacy, którzy jeżdżą, no, jeden drugiemu przekazuje takie informacje. Szkoda, że nie przyjechało więcej osób, ale ja myślę, że na początek to i tak dobrze.